Jana Kaczmarczyka, czyli patrona naszego biegu. Pani Janino, zawsze jest Pani z nami.
I brawa, brawa, przywitajmy.
Wielkie brawa, zapraszamy tam, zapraszamy.
Zapraszamy na scenę, tutaj obok pana ministra, prosimy, pani dyrektor, prosimy kolejną osobę tutaj do nas zaprosić.
Zapraszamy. Pan Antoni Cepak, wielkie brawa, inicjator biegu Majora Bacy. Jeszcze dzisiaj pięknie mówił o Majorze Bacy pod pomnikiem.
Powitajmy.
To naprawdę zapraszamy, panie Antoni.
Prosimy na scenę, prosimy. Pomalutku, pomalutku.
Pana inicjatywa jest cały czas w jakiś sposób prowadzona przez nas, ale to, co mówię, pomysł pierwsze to było właśnie jego. Stanisław Pamielec, pomysłodawca, brawa, wolontariusz.
I brawa, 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 był z nami, jest i zawsze będzie z nami.
Tak, i teraz to jest nasz główny, ja go nazywam wolontariusz, to jest taki stały wolontariusz Mosiru, nie tylko w tej jednej imprezie. Tomasz Gut ze Stowarzyszenia Biegowego Saldrun z Bochnia, zapraszam.
Mamy, jest tutaj.
Po raz 20 służy merytoryczną wiedzą. Wiadomo Państwo, że ja biegaczką nie jestem, więc akurat tutaj wiedza merytoryczna, pomoc, nawet i malowanie trasy. Wielkie dzięki, Tomaszu. Pani Magdalena Łacna jako burmistrz miasta Bochni. Bochnia, miasto wspomaga. Pani burmistrz, zapraszamy, wspomaga.
Mamy panią burmistrz.
Pani burmistrz zaraz będzie truchtać tu skądś. Myślę, że mnie słyszy.
Pani burmistrz, zapraszamy tutaj do naszego towarzystwa.
Zapraszamy. Miasto Bochnia jest głównym organizatorem, oczywiście wspomaga i finansowo, i organizacyjnie. Turniej ten, czy memoriał był pod patronatem oczywiście starostwa powiatowego w Bochni. Starosty zapraszam, wicestarostę pana Ryszarda Drożdżaka. Zapraszam serdecznie.
Powitajmy gorącymi brawami, zapraszamy na scenę.
Starostwo też od wielu lat wspomaga nas finansowo. Ochotnicza Straż Pożarna w Chodenicach to jest ta straż, z którą mi się naprawdę świetnie współpracuje. Przez wiele lat, jak tutaj nas goszczą, to w zasadzie ogarniają, takie powiem słowo, wszystko tutaj z nami. Jedno słowo i już wszystko jest zrobione. Wielkie dzięki, mam nadzieję, że będziecie nas gościć i pomagać w tych turniejach jeszcze co roku. Panie Janie, Jan Kasprzyk, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Bochni.
Prosimy.
Komenda Powiatowa Policji w Bochni od wielu lat, zapraszam serdecznie, od wielu lat ochrania, jeździ na motorach, samochodami, ochrania całą tą imprezę.
Dziękujemy.
Zapraszamy przedstawicieli Komendy Powiatowej. Straż Miejska w Bochni od samego początku też, pani burmistrz tam za Tomeczkiem, za Tomkiem, proszę. I Straż Miejska z komendantem Dariusz Gałązka. Dariusz Gałązka, zapraszam serdecznie. Też wielkie podziękowanie, wielkie podziękowania, też zawsze służy nam pomocą.
Komenda Powiatowej Straży Pożarnej w Bochni. Nie mamy komendanta, ale mamy tutaj przedstawiciela. Zapraszam serdecznie.
Prosimy, prosimy na scenę.
I Hufiec Związku Harcerstwa Polskiego. Zapraszam tu przedstawiciela.
Prosimy na scenę.
Oczywiście tych, którzy pomagają, którzy nas wspierają, którzy w jakiś sposób pomagają, jest dużo więcej, no ale trudno, że tak powiem, było wyróżnić. Ja z tego miejsca jeszcze raz serdecznie dziękuję tym, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do organizacji tego biegu. Panie pośle, no też był pan poseł 4 lata, więcej chyba nawet troszkę. 4. No i ja też sobie pozwolę wręczyć, więc tak wręczamy.